Teraz coś dla miłośników motoryzacji, czyli targi zorganizowane w weekend w podrzeszowskiej Jasionce. Impreza przyciągnęła miłośników tuningu z całej Polski.
Mamy całą salę wystawienniczą wypełnioną stuningowanymi autami. Jest to impreza motoryzacyjna, ale o bardzo specyficznym klimacie, ponieważ głównie są to auta stuningowane. Taki jest pomysł i taka jest idea i założenie tych targów. Ponad stu wystawców, czyli możemy tutaj ponad sto stuningowanych, przerobionych aut na sportowo oglądać. I tak naprawdę wystawcy, tym razem mamy wystawców z całej Polski.
Po co się to robi? No przede wszystkim, żeby się wyróżnić, tak? Jest masa, masa aut na, na drogach. No i kierowcy, którzy trafiają do mnie jako moi klienci, no mają często po prostu taki dylemat, nie? Żeby się wyróżnić na drodze, co zrobić.
Chyba najbardziej ta Audi S K z trzydziestką siódemką numerem.
Częściach. Mamy tu zaciski z Porsche Cayenne w proszku, znaczy w farbie.
Chyba tak najbardziej w oko wpadła.
W proszku nie, nie szło dostać, bo, bo firma Porsche ma jakąś tam swoją recepturę, której nie, nie zdradza, więc
A tak poza tym to fajne auta, fajne.
Ja tam, mi tam się wszystkie podobają.
znaleźliśmy farbę, ale jest ona jak
Mamy wystawców nie tylko z branży samochodowej. Jeżeli chodzi o branżę samochodową, to jak najbardziej mamy firmy, które zajmują się detailingiem, sprzedażą kosmetyków samochodowych wszelakich, sprzedażą alufelg, także mamy tutaj bardzo fajne stoisko, można sobie obejrzeć felgi, zobaczyć, przymierzyć. Mamy również wystawców z branż pokrewnych, niezwiązanych z motoryzacją.
No, jest to fajna rzecz. Mnie osobiście się bardzo podoba. Akurat tutaj ściągnąłem moją żonę z dziećmi, żeby sobie zobaczyli, jak tutaj jest.